Nie tu, nie tu.
Jest taki portal Gazeta.
Byle co piszesz i tutaj nie, to kliknij.
Kiedyś swoją sytuację opisywałem. Wykpiono mnie, zrobili ze mnie nieroba, pijaka, że dobrze mi się, że bardzo dobrze, że mi tak.
No i wybierz, i drugiego się nie da, wybierz pierwszy.
Sprawy spadkowe są niewyjaśnione po prostu, dlatego tutaj ludzie się czepiają na internecie Danuta Wolf, a Zięba Dariusz, co on tu w tym domu szuka? No moim mężem jest, prawda? Moja mama z domu się nazywa Sobolewska, a po mężu Wolf. Przecież to jest jasne i zrozumiałe, że córka zmieniła nazwisko na Zięba, prawda? No i tak to właśnie... I dlatego myśmy nawet dołączyli mamy akt zgonu, żeby po prostu to uwiarygodnić, że to była moja mama, teściowa mojego męża.
Uwiarygodnić to wszystko. Tutaj jak pani ma tą decyzję, to tam pisze pod względem pani Danuty Wolf.
Tak. No przyjadą dzieci zabrać, że dzieci są głodne.
Proszę opuścić zawaloną część domu i jakoś tam zabezpieczyć, coś tam jest w uzasadnieniu tego wszystkiego.
Tak, tak, tak. Tak, tak.
No co się dzieje? Bo tu nie ma aktu notarialnego, tak? Właścicielem jest Marzena Wolf, czy tam Marzena Zięba.
Chodź, dam ci.
Nie ma tego. My mogli, to się wójt nam kiedyś stwierdził, że to
To cały czas wisi jeszcze na...
na babkę Marzeny, czyli na matkę matki, na Danuty matkę, o.
Aha. Już i babcia nie żyje, i matka nie żyje.
Babcia to już, oj, dawno, już to...
Aha, i to po prostu...
Babcia zmarła chyba jak miała Marzena 10 lat czy ileś, no. I babka powiedziała, że nikomu w życiu tego nie przepisze i wzięła to ze sobą, nie?
No chodź tu. To jest właśnie mój ojczym, który tutaj to wszystko no
No bo...
Mhm.
Mogło, nikt złotówki nie dał, czekali na nasz ruch.
robił co mógł.
Moje zasiłki wszystkie jakie miałem, to szły tu na ten cel, jeździli, płacili, a mi końcówki 30, 40 zł, 20 zł dali, o, na życie.
Tu jest taka zasada, widzi pani. Pomożemy? Tak, damy zasiłek na to, oczywiście.
A konkubina wtedy się ze mną kłóciła, że ja tylko tutaj głaszczę chodzę, swoje wsadzam wszystko tego, a oni to.
Dają zasiłek na przykład na żywność, na dzieci dadzą 300 zł, przypuśćmy. Ale kupią w międzyczasie worek cementu, tak? Ale idzie pani po te 300 zł, a oni odciągają od tego 300, tak że pani dostanie tam 290, przypuśćmy.
No obciążą pani.
No taka pomoc. To czyli jakby nie patrzył.
To nie jest tak, że my mamy na węgiel przyznane na sezon zimowy. To nie jest tak.
Jeszcze nad nimi wyższa
A jak mówi,
Pani z ośrodka opieki
instancja i
a jak ten,
społecznej załatwia nam, poczekaj, załatwia nam przykładowo 3 worki węgla na składzie opału, to my mamy za to po prostu odciągane z zasiłku przyznanego na żywność.
Cicho, dziadek, daj jednemu mówić. To tłumaczyłem pani.
Bo na decyzji jest wyszczególnione na żywność, czy nie ma, że na opał.
No tylko na żywność, nie ma tam.
A po drugie to opieka twierdzi, że oni nam pomagali nawet w tym roku z opałem. To jest nieprawdą. Raz tylko pracownik socjalny pani załatwiła nam worek węgla na składzie opału, a przez całą zimę pomagał nam Caritas Wrocław i Warszawa. Mamy na to dowody i dokumenty po prostu, że
pisze pani
żeby nie oni, to byśmy pozamarzali.
w celowym zasiłku, prawda, celowy. To celowy to jest na określony cel. Pisze pani, że tam załóżmy tam na materiał jakiś tam budowlany, czy jakiś coś tego, nie?
Tak.
Nie, nie może tak być. Proszę to zmienić na żywność.
No czemu nie może? To jest zasiłek celowy, bo okresowy, tak, na żywność daje, jeżeli sytuacja tego wymaga. Nie, mowy nie ma. Żebym tutaj się nie wziął za to, to ta strona była się całkowicie rozwaliła i tu nie byliby, nie wleźli do dzisiejszego dnia. Żebym tak jak im opieka pomogła, tak i gmina pomogła.
Ale powiedz, jak było, jak się zawaliło.
A jak się...
Albo znajdziecie lokum dla dzieci, albo małe dzieci trafią do
No dzieci chcieli zabierać, straszyli dziećmi.
Rodziny zastępczej.
rodziny zastępczej, a starsze dzieci do placówki.
Tu zięcia chcieli, jak to mówią.
To był po prostu postawiony warunek.
A ze mnie chcieli, a mnie chcieli ubezwłasnowolnić, bo...
A jak mąż za dużo krzyczał, to powiedzieli, że go po prostu
O, że jako nienormalny jest.
Ubezwłasnowolnią.
ubezwłasnowolnią, że on jest tłumu.
Że nienormalny jest, no i już, dzieci zabrać to.
No, że ja walczę o dzieci, a praktycznie to one... Tak, ostatnio pani kierownik przyszła do mnie, 3 dni temu przyszli tutaj, bo oni...
Starnie one po pewnym czasie.
No jak, panie Zięba, to co sobie pan wyobraża? My za pana wszystko, ja mówię, na ile mogę, na tyle nie siedzę w domu, tylko patrzę też, żeby zarobić. Żona też teraz chodzi, chociaż przepukliną idzie do gospodarza, też zarobi w truskawkach.
Tu z truskawek chodzę.
No jakoś, żeby koniec z końcem wiązać. Nie siedzę, trupy ubieram, to każdy może to powiedzieć, że nie siedzę. Tak samo u nich w gminie, ona do mnie mówi, no to trzeba było te płyty sobie wymienić, tego ja mówię, pani kierowniczko, ile mi pani da tego zasiłku? 200 zł? No i co, i to wszystko wymienić, zerwać to z powrotem, to jest 200 zł? Kwestia 200 zł? No chyba coś sobie pani tutaj nazmyślała.
Tak samo jak 70 lat.
Albo weźcie pod uwagę jedno, no.
Oni kupili
Ale chwileczkę,
To za cel?
część płyt i myśmy kupili część.
bo zapomnę, bo później ucieknie rozmowa.
Tak.
No ale oni się zasłaniają tym, że podawali.
Teraz na tą stronę, no w końcu się zdecydowali tę stronę zrobić.
No jak? Podawali, a Zięba tak.
W tamtym roku.
Ale jak ta strona jest zrobiona?
Na strych jakby
Z
Jakby pan
pani weszła, to
zewnątrz ładnie
wszedł na strych,
tragedia.
wygląda, a na górze są krokwi do wymiany, bo są sztukowane, połamane, spróchniałe. Mało to, to strajby takie, co trzymają krokwinę, powinny być belki założone, nie jest założone, wejść na dach, to wszystko tak.
Ten dach cały lata tak od wiatru.
To tylko prowizorka z zewnątrz.
jakby pan wszedł na nawet belek nie wymienili.